Ghosta, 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 tu, tu, tu.
Zamknij mordę.
Twoja stara popierdala, ty kurwo zajebana. Bo kurwa włączenie śmiertelności będzie bieda.
Ej, zamknij.
Dobra, jedziemy was.
Śmietanka was pociśnie.
Inaczej nie umiesz, tylko na aimbocie nobie. Jak ty jesteś nobem totalnym. O Boże, normalnie taki no. Z tego kurwi szmaty to jest.
No, to cię zrobił, Belu. Ty kurwo Klaudia, to za to, że mnie zdradziłaś.
No weźcie go zbanuj.